Cześć, witajcie w nowym filmie na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, czym i jak wykonać ekspresowo takie przepiękne cieniowania ombre, gradienty w różnych kolorach i jak to zrobić, żeby udało się jedną warstwą wykonać całość cieniowania w bardzo szybki sposób i żeby nie było tam takich bąbelków, paproszków i wszystkiego, czego nie chcemy widzieć na naszych paznokciach. Ten film będzie o produktach, które pokazałam Wam ostatnio na Insta Stories i byłam zdziwiona, bo dostałam bardzo dużo wiadomości, ale nie z pytaniami, co to jest, skąd to jest i jak to działa, tylko z wiadomości z takimi opiniami o tym, że też macie, używacie i też lubicie. I ja byłam w szoku, bo ogólnie ja wcześniej jakoś oglądałam nieraz ten produkt, ale stwierdzałam, że mogę się bez tego obejść i tak cały czas niepewnie podchodziłam do zamówienia. Poza tym raz było, raz nie było. Myślałam, że po prostu mają, nie wiem, braki na stanie, a okazało się, że to chyba jest kwestia tego, że po prostu tak szybko te produkty się wyprzedają. Mowa tutaj o zestawie do cieniowania, do gradientu, do ombre. On wygląda tak, więc na razie za dużo Wam nie mówi, ale już Wam pokazuję, co wchodzi w skład zestawu. Produkty, które znajdziecie w zestawie, można też kupić osobno, za chwilę o tym powiem, ale zacznijmy od omówienia takiego bazowego, podstawowego zestawu do ombre. Mamy tam metalową płytkę i ona jest w takim przezroczystym etui, nie będę jej wyciągać, dlatego że ona wtedy będzie odbijać światło wszystkich lamp i nic tu nie będzie widać. I to jest zwykła metalowa płytka, która służy nam do tego, żeby te kolory połączyć już ze sobą przed aplikacją na paznokieć, żeby pozbyć się właśnie tych paproszków, one wtedy zostają tutaj na płytce i żeby cieniowanie wyszło właśnie takie idealne, takie ładne przejście, to produkty trzeba przed nałożeniem na paznokieć przygotować i właśnie do tego służy ta płytka. Oprócz tego w tym zestawie, bo ja mówię tutaj na razie o tym podstawowym zestawie, znajdziecie coś takiego. W środku znajduje się rączka i to jest bardzo prosta rączka, czarna ze złotymi skówkami z logo marki Słowianka oraz gąbeczki. Gąbeczki wyglądają w ten sposób, takie małe, prościutkie, one są ścięte w ten sposób i od góry są okrągłe, co pozwala na dojechanie ładnie pod skórki i nie upaćkanie wszystkiego dookoła. A o tym, jak zabezpieczyć skórki, powiem Wam za chwilę, o ile nie zapomnę. I te gąbeczki możecie wmontować właśnie w te skówki. Z dwóch stron macie taką możliwość i macie narzędzie gotowe do działania.
No i teraz, czy to na pewno się sprawdzi? Za chwilę to porządnie przetestujemy, ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć o cenach. Ten zestaw, który omówiłam dla Was, podstawowy, kosztuje czterdzieści dwa złote. Każdy z elementów możecie kupić również osobno. dwanaście złotych kosztuje sama metalowa płytka. Taki zestaw, czyli rączka z dwoma gąbeczkami, kosztuje dziewiętnaście złotych. Możecie też kupić takie opakowanie, w którym znajduje się pięć samych gąbek, bo te gąbki możecie wyciągać i wkładać z powrotem, więc wewnątrz znajduje się pięć zapasowych gąbeczek i to kosztuje piętnaście złotych, więc możecie sobie dowolnie modyfikować. Oczywiście w zestawie wychodzi to najkorzystniej, ale jeżeli nie macie potrzeby kupowania wszystkich elementów, to daję znać, że macie możliwość podzielenia tego zamówienia osobno. Przypominam też, że na produkty marki Słowianka nadal obowiązuje kod rabatowy lakierow dziesięć i on daje Wam dziesięć procent rabatu oraz produkt gratis do każdego zamówienia i obowiązuje na wszystkie produkty marki Słowianka. I teraz, jeżeli chodzi o dzisiejsze stylizacje, bo za chwilę do nich przejdziemy. Oprócz tego e, narzędzia, tego akcesoria, ważny jest oczywiście też produkt, którym będziecie pracować i ja będę wykonywać wszystkie dzisiejsze cieniowania arterami. Ale nie chcę o arterach opowiadać Wam tu dużo więcej, bo o nich stworzyłam cały kompleksowy film. On jest tutaj, możecie sobie obejrzeć, tam wszystko znajdziecie. Dlaczego artery? Ponieważ one są najbardziej napigmentowane i przy bardzo małej ilości możecie już idealnie wykonać cieniowanie, więc dzisiaj będziemy pracować arterami. Ale skupmy się na tym, o czym dzisiaj mowa, czyli o tym narzędziu. Jeżeli chodzi o gąbeczki, bo może się pojawić takie pytanie, bo czterdzieści dwa złote za taki zestaw, gdyby był jednorazowy, to trochę za dużo, ale gąbeczki można czyścić. Oczywiście nie wydobędziecie stu procent pigmentu z tej gąbeczki, ona po użyciu pozostanie przebarwiona, ale możecie ją w klinerze dokładnie wyczyścić. Moczymy ją w klinerze, ale pamiętajcie o tym, że ona jak jest namoczona, to robi się większa, podwaja swoją objętość i ona jest wtedy bardzo delikatna, więc nie szarpiemy, nie naciskamy, robimy to bardzo delikatnie, ale właśnie mocząc w klinerze i delikatnie przyciskając, jesteście w stanie pozbyć się tej części barwnika, która transferowałaby się na kolejną stylizację. Więc jedną gąbeczkę możecie używać więcej niż jeden raz, możecie ją w klinerze czyścić. I jeżeli chodzi o ten barwnik, który zostaje w gąbeczce, on się później nie przenosi, ale ja osobiście tak robię i zalecam Wam tak robić, żeby używać później tych gąbeczek do podobnych kolorów. Czyli jak mam jedną od Baby Boomera, to zawsze kładę ją już Baby Boomera. Jak mam jedną od kolorów ciepłych, mam tam żółty, czerwony, to kładę ją żółty, czerwony, pomarańczowy, różowy. Jeżeli mam jedną od chłodnych, czyli niebieski, zielony, to właśnie te kolory kładę. Mam też jedną od czarnego i to jest też fajny wybór. I właściwie zostały mi Trzy gąbeczki, które e, użyję w takich różnych połączeniach i faktycznie możecie sobie to tak rozdysponować, że mając pięć czy siedem gąbeczek, możecie pracować praktycznie już całą gamą kolorów. Zawsze warto sobie z jedną, dwie czyste zostawić, gdyby klientka zaskoczyła Was jakimś nietypowym połączeniem, no to będziecie gotowe, ale można też sobie dokupić kolejne gąbeczki i stworzyć sobie właśnie taki zestaw gąbeczek do cieniowań w różnych kolorach. Na pewno macie i tak, moim zdaniem przynajmniej, takie jest, że się kolory powtarzają w cieniowaniach. Nie robimy stu kolorów. Ja na przykład mam teraz artery, robię cieniowanie arterami. Arterów jest dziesięć kolorów, więc faktycznie tych połączeń jest dosyć dużo, ale jestem w stanie tymi siedmioma gąbeczkami spokojnie wszystkie połączenia wykonać. Trochę się rozgadałam, przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o dzisiejsze stylizacje, ja wykonuję je na kolorze białym. Dlaczego? Bo dzięki temu, że położę białą bazę, ja wykonam cieniowanie w trzech, dosłownie czterech ruchach. Jedną warstwą będę miała idealnie wycieniowane, będę miała idealne krycie i bardzo intensywne kolory. I na tym mi zależało, bo ja chciałam, żeby te kolory były bardzo mocne i taką stylizację planuję niedługo może wykonać dla Was. I ja dlatego pracuję na kolorze białym, ale nie musicie. Możecie to robić na samej bazie, możecie na innym kolorze, na jasnym. Możecie też cieniować tylko jednym kolorem, czyli mamy już położony na przykład żółty, a na to kładziemy tylko sam czerwony. Takie połączenia też można wykonywać, ale od razu daję Wam znać, że jeżeli położycie sobie na przykład żółtą bazę, to robiąc cieniowanie czerwonym, warto na gąbeczkę kłaść i żółty, i czerwony. Wtedy na tej blaszce je ładnie wycieniujecie i jak przenosicie na paznokieć, to macie gotowe cieniowanie w takim perfekcyjnym połączeniu. No i jeden dzisiaj paznokieć wykonamy na nudziaku, na jasnym kolorze, to jest baza, sama taka właśnie coverowa, nudziakowa, żeby zrobić też baby boomera, no bo wszyscy, prawie wszyscy lubią baby boomera, więc taką próbę też podejmiemy. Jeszcze jedna ważna rzecz, o której muszę powiedzieć. Jeżeli pracujecie tą gąbeczką, to nie na utwardzonym kolorze bez przecierania, bo ta lepka warstwa po prostu będzie Wam wszystko przenosić, wszystko się będzie mieszać. Najlepiej pracować albo na przetartej warstwie koloru, albo na utwardzonym topie i ja popieram tą wersję. Najlepiej topie no wipe i jeszcze najlepiej, gdy jest to top matowy, bo po prostu ładniej te artery do matowego topu przylegają. Oczywiście po wykonaniu cieniowania możecie sobie położyć top błyszczący lub matowy, to nie ma żadnego wpływu. Po prostu stwarzamy fajną powłokę, żeby te artery miały się do czego ładnie przyczepić. Ja będę pracować arterami, ale możecie pracować różnymi innymi produktami. Tutaj w żaden sposób nie chcę Wam tego narzucać. Po prostu artery przez tą dużą pigmentację są najłatwiejsze w stosowaniu, najłatwiejsze w osiągnięciu szybko efektów. I ostatnia rzecz, o której wspomnę, zanim przejdziemy do wykonywania stylizacji, bo pewnie chodzi Wam po głowie, no ta gąbeczka jest szersza niż nasz paznokieć. Żeby dojechać idealnie pod skórki, oczywiście mogę je nieco odsunąć sobie, przytrzymać, ale zawsze gdzieś tych skórek się dotyka.
Więc jeżeli chcecie, żeby Wasze skórki wyglądały pięknie, macie dwie opcje. Albo przed utwardzeniem arterów, żelów czy produktów, którym będziecie cieniować, dokładnie wytrzeć skórki, bo nie możecie tego produktu utwardzić na dłoniach, bo on Wam zostanie na skórkach. Albo macie drugą opcję i to jest taka czystsza opcja, w której nie uszkodzicie w żaden sposób już wykonanego cieniowania. I to jest aplikacja na skórki Gum Protector. To jest taka guma, którą jak położycie na skórki, ona wysycha, robi się przezroczysta i po prostu po skończeniu cieniowania odrywacie ją jednym ruchem. To jest taka guma, która ściągnie się z całej tej powierzchni i wtedy ten produkt, który się na niej przyklei, po prostu ściągany jest z gumą i mamy suche, czyste skórki. Więc to jeszcze taka jedna rada. A teraz przejdźmy do wykonania tych cieniowań, bo bardzo chcę Wam pokazać cztery różne opcje. Jestem ciekawa, jak Wam się spodobają. Zrobimy też różne wykończenia na końcu z różnymi topami, żebyście mogły sobie porównać, jak to wygląda.
No i jak? Co sądzicie o takich małych rzeczach, które tak ułatwiają pracę? Jestem ciekawa, co sądzicie o tych cieniowaniach. Czy Wam się podobają, czy właśnie takiego efektu szukałyście, taki chciałyście osiągnąć? Dajcie znać koniecznie mi w komentarzach. Jak wspominałam, same te produkty są wielokrotnego użytku, te akcesoria możecie używać przez długi czas. Później możecie sobie wymieniać same gąbeczki, więc cały czas możecie przez długie lata tego używać. Jaki efekt powstał? Same widziałyście, czy Was zadawala? Musicie ocenić same. Ja przyznam Wam szczerze, że od kiedy mam Artery, to wszystkie zdobienia wykonuję nimi i jak odkryłam, jak fajnie się nimi cieniuje, to po prostu jest mój duet niezawodny. I teraz szczególnie, gdy idzie lato, bo ja latem uwielbiam cieniowania w takich żywych, intensywnych kolorach, więc tutaj kolor bazowy w tło musi koniecznie wlecieć biały i na to takie intensywne, fajne kolory. Oczywiście to nie musi być samo w sobie zdobienie, możecie na tym malować różne stylizacje. I ja chciałabym dla Was właśnie coś takiego wykonać. Dajcie mi znać w komentarzach, czy macie ochotę zobaczyć stylizację, zdobienie, gdzie w tle pojawi się cieniowanie i wykonam je właśnie tymi gąbeczkami. Będziecie mogły zobaczyć, jak pracuje się nimi na paznokciu, bo to zawsze troszkę inaczej wygląda na wzorniku, a trochę inaczej wygląda na paznokciu. Ja już próbowałam i mogę Wam to powiedzieć, że to wychodzi bez problemu, nie musicie się martwić, ale może chcecie zobaczyć. Wtedy wykonałabym jakieś fajne, takie już letnie zdobienie, takie fajne letnie cieniowanie i na tym powstałoby jeszcze jakieś zdobienie. Na pewno można wymyślić coś fajnego, może z takimi kwiatowymi motywami. Będę czekała na Wasze opinie w komentarzach, zarówno odnośnie tego właśnie planowanego filmu, jak i ogólnie o tym małym urządzeniu, które zupełnie zmienia poglądy na cieniowania, na gradienty, na ombre. Na dzisiaj to już jest wszystko. Czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło, pa pa!